Jak rozbić mechanizm uzależnienia od narcyza? Kochani, dzisiaj będzie krok po kroku, jak należy to przeprowadzić neurobiologicznie i psychologicznie, żeby uwolnić się od traumy związanej z uzależnieniem od osoby toksycznej z mrocznej triady po toksycznym związku. Przede wszystkim jest to głęboki i wielowarstwowy proces, bo uzależnienie to nie tylko emocjonalna tęsknota, to jest neurobiologiczna pętla. Mówiłam o tym już w wielu filmach i działa jak narkotyk, ponieważ jest raz euforia, raz głód. I dzisiaj chcę Wam przedstawić kompletny plan rozbrojenia tego mechanizmu. Od poziomu mózgu po emocje aż do ciała, ok? Więc pierwszym krokiem jest zrozumienie. Mówię o tym w wielu filmach, ale dziś robimy z tym porządek. Jak działa mechanizm uzależnienia od narcyza? No więc na poziomie neurobiologicznym mamy dopaminę, kortyzol, oksytocynę i w korze przedczołowej brak racjonalnego myślenia dzięki tym właśnie hormonom, które tam wariują. Co się dzieje z dopaminą? Mamy huśtawkę emocjonalną wywołaną intensywnym wyrzutem dopaminy, ponieważ love bombing wywołuje high, wysoką dopaminę i od niej się właśnie uzależniamy, o tym już mówiłam. Przez to mm, tak naprawdę uzależnienie od chwili czułości, od y, seksu, es em esów, tej bliskości, tego bardzo brakuje. Kortyzol, ciągły stres, karanie ciszą, chłód, jakieś zdrady, no różne są sytuacje, to aktywuje oś H P A i podnosi poziom kortyzolu oczywiście. Uzależniasz się od ulgi, jaką daje ci powrót e, toksycznej osoby. Oksytocyna i wazopresyna, czyli hormony więzi, oksytocyna u kobiet, wazopresyna u mężczyzn. Intymność, nawet ta fałszywa, ta zła, ale intymność z drugą osobą buduje więź chemiczną. Chcesz czy nie chcesz, tak się dzieje. Dlatego mówiłam w innych filmach, nie wchodź, nie zaczynajcie relacji od intymności. Tak się nie zbuduje żadnej więzi, żadnej relacji długotrwałej. Nie ma takiej możliwości. Na, y, na chemii, na samej chemii nie da się zbudować związku. Chemia powinna być tą dodatkowym aspektem, kiedy jest już przyjaźń i bliskość, ale dziś mamy inny temat. Więc y, oksytocyna i wazopresyna działa to jak lep emocjonalny, nawet jeśli wiesz, że to jest toksyczne. W korze przedczołowej jest takie osłabienie racjonalnego myślenia, że nie potrafisz w ogóle myśleć logicznie. Okay? Nie potrafisz ocenić sytuacji, więc działasz na emocjach i nie rozumiesz tak naprawdę, masz dysonans poznawczy, nie rozumiesz, co się dzieje. Psychologicznie narcyz stosuje wiązanie w traumie poprzez nagrody i kary, idealizację i dewaluację, ten, tą przerywaną, na, przerywane nagradzanie. W ten sposób tworzy się głód emocji i uzależniasz się od chwili czułości i próby odzyskania tego, co było na początku, czyli ten love bombing. On doskonale wie, stosując ona ten love bombing, że w ten sposób cię uzależni.
Drugi krok, czyli pierwsze to mamy zrozumienie, jak to działa, już wiecie. Drugi krok to jest rozbijanie mechanizmów krok po kroku. Pierwszym krokiem całkowity detoks. Jeżeli nie masz z tą osobą dzieci, nie jest to bliska rodzina, osoba, z którą musisz być, żyć, mieszkać, detoks, odcinasz się, ok? Jeżeli musisz z tą osobą mieć kontakt, to kontakt ograniczony do es em esów suchych, konkretnych na temat żadnego wdawania się w dyskusję. Ale wchodź, wejdźmy w, dysku-, w rozmowę na temat zero, zero kontaktu z tą osobą, jeżeli możesz to zrobić. Bo, e, brak kontaktu to jest dopiero, kiedy masz brak kontaktu, możesz neurobiologicznie przeciąć pętlę z tą osobą toksyczną. Czyli blokujesz, nie obserwujesz, nie analizujesz jego zachowania, wyrzucasz zdjęcia, wyrzucasz rzeczy, jego przedmioty, jej, wyrzucasz, nie patrzysz, nie masz z tym nic kontaktu. Bez dotak-, bez detoksu z układu nagrody nie uruchomi się proces zdrowienia. Po prostu jest to bardzo, bardzo trudne. Wciąż jesteś w tem-, tej pętli, kręcisz się w kółko. Krokiem drugim jest zrozumienie i nazwanie przemocy, czyli spisanie sytuacji z relacji, takich jak gaslighting, poniżanie, karanie ciszą, wycofywanie uczuć, em, bo to jak spiszesz, wtedy będziesz mogła, mm, odwrócić działanie amygdali w twoim mózgu i przywrócić aktywność kory przedczołowej. Ona zacznie racjonalnie widzieć, co się działo, rozumiecie? Gdy nazwiesz manipulację, przestajesz jej ulegać. Jest to pierwszy krok do odklejenia się od tej iluzji, od złudzenia. Krok trzeci. Przerwanie trauma bonding. Trauma bond to pętla między bólem a ulgą i mózg uczy się, że cierpienie równa się nagroda, a to się równa miłość. A to jest nieprawda. Więc musisz przestać łączyć ból z miłością. Miłość to cierpienie. Takie fruwają niezbyt ogar-, mądre, y, teksty nawet na TikToku czy gdziekolwiek. Miłość zawsze boli. Nie, nieprawda. Miłość nigdy nie boli. Miłość to nigdy nie jest cierpienie. Miłość leczy, koi, jest wspaniała, cudowna, budująca, konstruktywna. To jest absurd. Słuchajcie, wyleczmy się z tych pseudo-romantycznych, e, absurdów, bo sami wpadamy w sidła mm, rzeczy nierealistycznych i sami w ten sposób wpędzamy się w kłopoty, myśląc w ten sposób. Więc miłość jest zawsze, zawsze dobra. Zapamiętajcie to. Ona nigdy nie powoduje cierpienia. Więc za każdym razem, gdy czujesz tęsknotę, przypomnij sobie moment największego upokorzenia.
Wyskoczy ci od razu ta tęsknota. Zapisz sobie tą chwilę na kartce i wracaj do tych zapisków przy każdym ciągu, kiedy tylko poczujesz ból tęsknoty. Czytaj to, co ten człowiek ci zrobił. Unikaj romantyzowania. Początek był maską, a nie rzeczywistością. To ja ci był cudowny na początku, ja ci był kochający, wspaniały, hojny, nosił cię na rękach, hojna, cudowna i wspaniała kobieta. To była maska po to, żeby cię przyciągnąć. To była fikcja. Zapisz to sobie. Krok czwarty, kochani. Wzmocnienie ciała i nerwu błędnego. Uzależnienie od narcyza żyje w twoim ciele, w twoim układzie autonomicznym. Musisz obniżyć poziom kortyzolu i wzmocnić nerw błędny, by zyskać odporność na przyciąganie tego wszystkiego, ok? Więc codziennie rób minimum jeden z poniższych. Oddech pudełkowy, zimny prysznic, ale aktywizuje nerw błędny zimny prysznic, ale oczywiście nie od razu zimny prysznic, tylko ciepły prysznic najpierw, a potem stopniowo letnią wodę i tylko na razie na przedramiona, na ręce i na nogi. I stopniowo jak czujesz komfort, z dnia na dzień zwiększaj ten coraz chłodniejszą wodę, aż będziesz mógł zastosować ją na całe ciało również i na całe ciało, na ręce i całe ciało, ale zaczynajcie od rąk i nóg. Spokojnie, żeby nie skoczyła za bardzo Wam adrenalina i noradrenalina, bo wtedy oczywiście dostaniecie poweru, ale to też podnosi noradrenalinę, która po-, pobudza. Więc nie o to chodzi, wy macie się wyciszać, dobrze? Masaż karku, żuchwy, brzucha, tam gdzie jest trauma. Taniec świetnie robi, ja chodziłam na salsę. Trzęsienie ciałem są takie ćwiczenia, w moim e-booku będę o nich mówiła. Chodzenie boso też robi bardzo dobrze. Śpiewanie, mruczenie, głośne czytanie. Rób minimum jedną z tych poniższych, którą wymieniłam, dobrze? Piąta rzecz, praca nad schematem wybierania. Gdy jesteś uzależniona od osoby toksycznej, uzależniony, to znaczy, że twój mózg interpretuje ból jako bliskość. A zatem musisz przekodować ten wzorzec. Zadaj sobie e, takie pytanie. Kiedy pierwszy raz czułam się niewidziana, niekochana, porzucona? Czy osoba narcyza przypomina mi kogoś z dzieciństwa, niedostępnego rodzica, karzącego ojca, matkę z wahaniem emocji? Może tak, może nie. Może wcale nie miałeś żadnej traumy w dzieciństwie, więc spokojnie. Jeżeli nie było tego, no to wracamy do narcyza. Co czułam, gdy byłam ignorowana przez narcyza? I przepisz to, uzdrawiaj nie tylko relacje, ale i schemat. Ok? Więc o tym wszystkim też będę pisała w moim e-booku, <clears throat> ale już teraz, żebyście mieli jakąś namiastkę tego. Kochani, do kroku szóstego, czyli zamiana głodu na wolność, przejdę w następnym filmie, bo właśnie kończy mi się czas. Zapraszam Was do dalszej części. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.